A teraz pokażę zachowanie ślimaków, kiedy je spryskuję wodą. Proszę bardzo. Tak się zachowują ślimaki, kiedy je się spryskuje. Czyli jak widać, podnoszą głowy do góry w celu skorzystania właśnie z wody. Po prostu po to, żeby się napić. Pomimo, że mają wody pod dostatkiem w miseczce, ale mimo wszystko korzystają właśnie z takiego czegoś. Czyli z tak zwanego prysznica korzystają. Z tak zwanego deszczu. I koniec. Minuta. Ja zraszałam już te ślimaki minutę, więc po prostu tylko, żeby nagrać filmik. Ale normalnie to około minuty wystarczy, żeby ślimaki zrosić, żeby dostatek miały wody, płynu. Po to się je zrasza, żeby po prostu nie wysychały. Muszą mieć wilgoć. Wilgoć, wilgoć, jeszcze raz wilgoć do 80%. Tak się ślimaki chowają najlepiej i czują najlepiej i najdłużej można przechować. Nie wolno zapominać o spryskiwaniu, o zraszaniu ślimaków. Po prostu o wilgoci nie wolno zraszać, nie wolno zapominać. Ja niekiedy się mogę, że tak powiem, przejęzyczać, także po prostu, no, niestety tak bywa. Czasami zmęczenie i różne inne sytuacje, myśli powodują też, że moje przejęzyczenie mi przychodzi. Błotko mi się robi. Ja często usuwam nadmiar wody, ale mam nadzieję, że te ślimaki też korzystają z tego, że sobie spijają tą wodę, przez co mają dostatek wilgoci, no bo to jest niestety niezbędne dla ślimaków. No i to wszystko. No i co? Nie zapominać o pokarmie zielonym. Może być trawa, liście mlecza, mlecze, to co rośnie w ogródkach, wszystkie zielska oprócz szczawianowatych i szczawów, sałat i tym podobnych. No i wapń. Wapń może być Ja akurat sepi nie mam, ale może być skorupy jaj. Bardzo śmiało można dawać. Ja akurat skorupy jajek skruszam, ale niekoniecznie. Można po prostu tak wrzucić skorupę jajek. Też będzie dobrze. Nie będzie to za złe. Ślimaki skorzystają. Akurat one sobie świetnie z takimi rzeczami radzą. Akurat powiedzmy sobie, że ślimaki to nie kurczaki, tylko to są mięczaki, a mięczaki trzeba traktować tak, jak w naturze je się traktowałoby. Jak natura je traktuje. Także nie przejmujmy się tym, jeżeli tak po prostu weźmiemy skorupkę jajka, wrzucimy do pojemnika im bezkarnie. Liście mlecza, akurat tutaj mam liście mlecza, ale jak będzie liść cykorii, też wrzucę i po prostu. Nie rozdrabniam się po prostu ze ślimakami, bo to, tak jak jeszcze raz mówiłam, to nie są małe kurczaki, tylko to są mięczaki. Oczywiście wchodzą jeden na drugi, no bo dlaczego nie, bo trzeba na koleżankę albo na kolegę wejść. One sobie po prostu przechodzą jeden przez drugiego, one sobie nic nie robią. Po prostu taką drogę sobie wybierają, że czasami jeden na drugiego tak sobie wejdzie, przejdzie i znajdzie się w innym miejscu. Także to akurat niczemu nie wadzi. Tym się nie trzeba przejmować. Ja sobie pozwolę jeszcze raz je zrosić. <clears throat> Na noc. Często to robię albo wieczorem, albo rano. Często mi się zdarza ostatnio robić to raz dziennie, ale normalnie no, można do dwóch albo no ile trzeba. Nawet można mniej niż minutę je zraszać, jeżeli dwa razy dziennie są zraszane. Ale jeżeli raz dziennie, no to niestety koło minuty, żeby dostatek tej wilgoci był. Trzeba pamiętać o tym. Pokarm i wapń i dostatek wilgoci. Na razie na tyle. Życzę miłego oglądania i do następnego wideo.